Hej wam wszystkim, z tej strony Atininet. Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Apocalypse Challenge. Apocalypse Challenge. Wyzwanie Apokalipsa. Jest tutaj nasz John Adamus Lemercury. W ogóle przewiniemy czas, tak żeby nam zleciał jakoś. Muszę kupić lodówę, bo jak patrzyłem, o właśnie, on jest bardzo głodny, tu ma taki nastrojnik. Więc lodówę musimy zakupić sobie. A też kuchnię zrobimy może gdzieś od tutaj. Chciałbym, aby ta lodówa była taka trochę obszarpana. Nie chcę podłogi, chcę to. Okej. Drewno. Drewniana. Wiem, że trochę dziwnie, ale cóż, tutaj widziałem takie podszarpane drewno, a właśnie takiego potrzebuję. Więc go zaraz użyjemy. O. To? Halo? To może być. Okej. Postapokaliptystyczna lodówka, chociaż trochę nie wyszła, ale chyba, żebym tutaj dał to pionowe. Wyszłoby? O. A nie, i tu poziom. W ten sposób. Dobra. Ujdzie. A nie, jeszcze muszą być szafeczki, no tak. Zapomniałem. Blaty, blaty, blaty. No tak, żeby wyglądały na spalone. Po prostu jest ciemnie. Ściemnij się. Dobra, jakoś w ten sposób. Okej. Tutaj natomiast też coś takiego. O. No i dobra. Drugie. O, nie mam kasy, szkoda. No to będzie tyle z naszej kuchni. Coś tam jest. Ale nie wiadomo co. Dobra, śpij dalej. John. Zaraz sobie wybiorę miejsce na dzisiaj. Znowu chciałem coś eksplorować i zaraz wybiorę jakieś miejsce. Kazaliście mi odnowić nektarnię, tak więc zaraz się tym zajmę. Coś znowu tu Simsy szwankują. O. 30 FPS-ów, a mimo to się zatrzymały chyba na jednym. No. Edytujemy miasto i zabieramy się za tą już nektarnię całą.
No, okej, spoko. Ta nektarnia, ona była położona... O, tu jest. Dokładnie tu. Spróbuję ją odnowić i może byśmy zaczęli coś mniej robić, w sensie, że nektary je sprzedawać, bo brakuje nam kasy, tak jak żeśmy się zdążyli przekonać. No cóż, no ta nektarnia nie wygląda za ciekawie. Szczerze można tak powiedzieć. Dobra, trudno będzie ją odnowić, ale to usunę. Wszystko tu na razie usuniemy. Zaczniemy od dania tu podłogi. Może coś jasnego, żeby to było widoczne. Tak, bo ja później będę musiał dawać dach. Więc to mi ułatwiłoby robotę. Kurczę. Bo tu są schody, ale dobra, nie będzie mi to chyba przeszkadzać. Albo i będzie mi to przeszkadzać. Usuwam to. Spoko, tu potrzebuję, aby kolumna stała w tym miejscu. Kolejnej kolumny potrzebuję. Fundamenty. Jest problem z fundamentami, ponieważ one są uhuhu, jak podziurawione. Uzupełnijmy luki. O tak. Pięknie. I tu. Natomiast tutaj zrobimy tak. Tu robimy tak. A nie, tu chyba nie było luk. Po prostu to są te światła. Okej, no spoko. O, no. Dobra. W ten sposób. Czas na odpicowanie dachu. Muszę tu sobie zrobić, podtrzymać. Okej, chyba już wszystko. O. No i przyszedł czas na danie dachu. Tak więc weźmy jakiś, może coś takiego fajnego. Zrobimy to ładnie. Nie. Coś takiego, jakiś taki niespodziewany kształt. Nie, to dziwnie wygląda. Chyba jednak zrobię coś takiego klasycznego stylu, po prostu. Takiego daszku. Tu zrobimy może, o. Coś takiego. Nie mam pojęcia, czy ten kolor być może nie jest jakiś zbyt ostry, ale chyba nie.
Robimy sobie ściany. Myślę, że się sprawdzą. Te schody na razie trzeba będzie usunąć. Okej. Tak. W ten sposób. Znowu. To usunę na razie. Później dodamy sobie fundamenty, zrobimy wejście. Na razie chcę zobaczyć, jak to by wyglądało taki klocek. No jest taki klocuś. Cóż, nie wiem, czy tu coś zmieniać. Wiecie co? Na razie to tak zostawię. Jak mówiłem, później sobie dokończę. Na razie wygląda to jak klocek. Później mam nadzieję, że jakoś to zrobię, żeby miało ręce i nogi, bo mi się nie podoba. Strasznie mi się nie podoba. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, odnawiając tą nektarnię. Jeszcze nie odnowiłem, ale tam... No, zobaczymy. Może wyjdzie, może nie. Mam nadzieję, że jednak. Dobra, śpi. Ja tam wolę zwiedzać w dzień, tak więc nie będę... No nie chcę zwiedzać w nocy, nie lubię. Po prostu nie lubię, tym bardziej, że tu nie ma żadnych latarni chyba. Śpimy, śpimy. Tu. Ale chyba coś... On śpi, zetki lecą, a czas jak zwykle Simsy ten, no. Czas, o, właśnie, zagięły czasoprzestrzeń. Zetki lecą, a czas nie leci. Znowu. No niestety, tak jakoś jak nagrywam, to się źle dzieje z Simsami. I tak się dzieje od aktualizacji najnowszej, że Simsy sobie FPS-y są, lecą dalej, mam 30, a w przypadku no na przykład gry i interfejsu Simowie na przykład się potrafią zaciąć. I pomimo tego, że gra działa i jakby się nie zacięła, to przez grę się zacina. Nie da się nic na to poradzić w ten sposób. Nie wiem, mam wrażenie, że to się od aktualizacji Rajskiej Wyspy zaczęło i jak się gra w Isla Paradiso, to jest naprawdę, naprawdę masakra już. Tak więc nie polecam. Jeżeli nie macie Rajskiej Wyspy, to nie polecam aktualizacji. I chociaż daje bardzo dużo nowych rzeczy, jest generalnie na plus, to jednak potrafi zepsuć grę. Dobra, niech już wstaje tam. Nie będę się z tym męczył. I to chyba tylko na szybkim tempie. No, jednak nie.
Masakra. Czekajcie, ja po prostu jeszcze raz zacznę nagrywać. Zaraz wracam. ZW. ZW tak zwane. Wiecie co? Chyba jednak nie dokończymy odcinka. Jest tak, że co 10 sekund jest ścinka. Jest też, wygląda to w ten sposób, że na przykład, nie wiem, tekstury wody, woda się porusza. Jest ścinka, a woda się porusza. I mówię, tak jak mówiłem, te ścinki są spowodowane no grą. I nie tylko ja tak mam, także wiele innych osób, w tym nawet takie, które mają super ekstra komputery, jak, nie wiem, Simowy Gostek czy Verm. Też to tak wygląda, zaraz zobaczymy. No zaraz zobaczycie, jest sobie woda, woda sobie normalnie leci. No i teraz zaraz będzie problem z wodą. No, a może i nie będzie. Może się... O, jest! Zacięło się. Nie mogę... O, nie mogę przejechać kamerą. 3:16 jest. Czas się zatrzymał, wszystko się zatrzymało. A tu się nadal porusza woda. Tak wyglądają właśnie błędy w Simsach. Jest po prostu... nie da się grać, bo tak ciągle jest. O, teraz się dopiero odcięło i znowu się zacięło. <laughs> Tak więc, no nie mogę, muszę to naprawić. I poszukam może jakichś modów, może NRAS mi pomoże, Master Controller i tak dalej. Ja na razie jestem bezradny. Może pomożecie. No to hej.